Może to dziwnie zabrzmi, ale niektóre postaci z japońskich horrorów istniały naprawdę. Chodzi o trzy kobiety, które stanowiły inspirację dla serii The Ring. Żyjące na początku dwudziestego wieku Japonki dysponowały niezwykłym zestawem zdolności parapsychicznych. Od jasnowidzenia po tajemniczą moc nensha, dzięki której obrazy z ich myśli w jakiś sposób przenikały na papier i płyty fotograficzne. Wyjście z cienia miało jednak dla nich smutny finał. Tajemnicze zdolności Chizuko Mifune, Ikuko Nagao i Sadako Takahashi były inspiracją dla twórców serii horrorów, które rozpoczął klasowy Ringu, The Ring Krąg tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, oparty o powieść Koji Suzukiego. Film opowiada o przeklętej kasecie wideo, która ściąga śmierć na tych, którzy zapoznają się z jej przekazem. Z czasem bohaterowie odkrywają, że autorką nagrania jest córka Shizuko Yamamury, kobiety z rozwiniętymi zdolnościami parapsychicznymi, która popełniła samobójstwo, przelewając część niezwykłych mocy na swe dziecko. Jedną z nich była nensha, umiejętność bezpośredniego utrwalania treści myśli na kliszy, taśmie filmowej bądź innych nośnikach. Kilku bohaterów Ringu, którego amerykański remake nakręcono w dwa tysiące drugim roku, stworzono w oparciu o życiorysy osób, jakie na swej drodze napotkał profesor Tomokichi Sakurai tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa z Uniwersytetu Tokijskiego. Jeden z pionierów psychologii w Japonii i badacz zjawisk niezwykłych. Filmowy wątek samobójczyni dysponującej ekstrazmysłem bazował na historii jasnowidzącej uzdrowicielki Chizuko Mifune tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset jedenaście. Badając jej przypadek, który rozszedł się po kraju głośnym echem, uczony natknął się na kilka innych kobiet, które posiadały zdolności nadprzyrodzone, z tajemniczą nenszą włącznie.
Smutny koniec Shizuko.
Chizuko Mifune urodziła się siedemnastego czerwca tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku w prefekturze Kumamoto na wyspie Kyushu. Życie jej oraz pozostałych bohaterek przypadło na końcowy okres epoki Meiji lub światłych rządów, kiedy Japonia otwarła się na świat i przeszła szereg reform modernizacyjnych.
Profesor Fukurai ustalił, że kobieta od dziecka borykała się z poważnymi problemami zdrowotnymi, w tym częściową głuchotą objawiającą się u niej w oryginalny sposób. Miewała mniejszy problem ze słyszeniem muzyki niż ludzkiej mowy, pisał Mifune. Była osobą religijną o raczej trudnym charakterze. Zdolności nadprzyrodzone pozostawały u niej w uśpieniu aż do tysiąc dziewięćset ósmego roku, kiedy po serii eksperymentów hipnotycznych i medytacyjnych odkryła, że może leczyć dotykiem i widzieć przyszłość. Na ujawnienie się tych darów mogła również wpłynąć trauma. Jej świeżo poślubiony mąż został wysłany jako żołnierz do Mandżurii. Sława Mifune jako uzdrowicielki i profetki szybko rosła. Niedługo potem zaczęła ona przyjmować w domu pierwszych pacjentów, co zwróciło uwagę świata nauki. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku na prośbę profesora Fukuraiego kobieta zjawiła się w Tokio, gdzie miały zostać przebadane jej uzdolnienia. Uczony twierdził, że w testach na postrzeganie pozazmysłowe Mifune wykazała się dużą skutecznością w odnajdywaniu lub opisywaniu ukrytych przed nią przedmiotów. Zainteresowanie ze strony prasy doprowadziło do otwartego eksperymentu, podczas którego uczony sceptyk publicznie nazwał ją oszustką. Niechciana popularność zrodziła depresję. W książce Jasnowidzenie i myślografia tysiąc dziewięćset trzynasty Fukurai wspominał: Pani Shizuko czuła się głęboko dotknięta tym, z jaką łatwością naukowcy i dziennikarze zarzucali jej kłamstwo. Rankiem dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset jedenastego dotarł do nas smutny telegram. Shizuko umarła.
Ikuko Nagao i Nensha.
Wbrew temu, co mówią legendy, Mifune nie skoczyła do wulkanu, ale się otruła. Rok później samobójstwo popełnił jej zrozpaczony mąż. Kiedy o jej rzekomych mocach rozpisywały się gazety, profesor Fukurai zwrócił uwagę na doniesienia o kolejnej kobiecie ze zdolnościami parapsychicznymi, tyle że dużo bardziej rozwiniętymi. Była to urodzona w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku Ikuko Nagao, która w opinii uczonego jako pierwsza na świecie oprócz daru jasnowidzenia posiadła tajemniczą umiejętność nensha polegającą na przenoszeniu obrazów z umysłu na papier, płyty fotograficzne lub inne powierzchnie. Nagao urodziła się w zamożnej rodzinie w mieście Tokuyama, dziś Shunan, na Honsiu.
Jako siedemnastolatka wyszła za oficera, który pracował potem jako sędzia. Po śmierci pierwszego dziecka kobieta zamknęła się w sobie, podobnie jak Mifune oddała medytacji. Badania nad darem, który się u niej ujawnił, również przebiegały w atmosferze skandalu i pomówień o mistyfikację. Podczas testu, który miał miejsce pod koniec grudnia tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, Fukurai polecił jej wypalić na zapieczętowanej płycie fotograficznej zasugerowany przez niego obiekt. Ku zdziwieniu profesora udało się. Na krótko przed niespodziewaną śmiercią Nagao wprowadziła w konsternację krytycznie nastawione do niej kręgi uczonych. Podczas testów obecności fizyka profesora Kenjiro Yamakawy tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden z Cesarskiego Uniwersytetu Kyushu, tego samego, który o oszustwo oskarżył Chizuko Mifune, kobietę poproszono o myślowe przeniesienie na zapieczętowaną płytę pewnego symbolu. Nagao po chwili silnego skupienia stwierdziła, że jest to niemożliwe, gdyż w futerale nie umieszczono żadnej płyty. Była to prawda. W dalszych testach przeszkodziła jej szybko postępująca choroba. Cierpiąca na ataki wysokiej gorączki kobieta zmarła niedługo po Mifune.
Zagadka myślografii.
Fukuraiego dotknęło szczęście w nieszczęściu. Niebawem usłyszał bowiem o kolejnej jasnowidzącej kobiecie, która twierdziła, że rozwinęła w sobie zdolność do nenszy. Była to urodzona w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku Sadako Takahashi. Kobieta melancholijna i małomówna. Tak jak poprzedniczka była żoną sędziego i praktykowała medytację połączoną z ćwiczeniami oddechowymi. Miała też pewną ciekawą cechę. Jej organizm reagował na stres nagłymi i długotrwałymi skokami temperatury dochodzącej do czterdziestu dwóch stopni. Ale istniało jeszcze coś, co czyniło z niej doskonałą inspirację dla twórców horroru. Takahashi popadała nieraz w gwałtowne transy, podczas których mówiła nie swoim głosem. Twierdziła, że przemawiają przez nią na przemian nieżyjący buddyjski mnich oraz demon. Znając dobrze los swoich poprzedniczek po kilku eksperymentach przeprowadzonych z Fukuraim, razem z mężem opuściła Tokio i słuch po niej zaginął. Choć profesor nie rozumiał jej zachowania, los uśmiechnął się do niego jeszcze raz w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, kiedy spotkał Mitkę Koishi tysiąc osiemset osiemdziesiąty piąty do tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, która również praktykowała myślową fotografię, często biorąc udział w jej publicznych demonstracjach.
Kontrowersyjne poglądy i zarzuty o nienaukowe eksperymenty sprawiły jednak, że w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Fukurai został zmuszony do rezygnacji ze stanowiska na Uniwersytecie Tokijskim. Kiedy w latach trzydziestych w Anglii została wydana jego książka, uświadomiono sobie, że wnętrza w Europie znana była od dawna. Tą rzadką umiejętność niektórych parapsychików określało jako myślografię, angielskie thoughtography. Relacje o niej pojawiały się od końca dziewiętnastego wieku, a współcześnie jej przejawy badano u ekstrasensów Teda Seriosa tysiąc dziewięćset osiemnasty do dwa tysiące szósty i Uriego Gillera, urodzony tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty, którzy twierdzili, że mogą przenosić na klisze obrazy ze swoich myśli. Tymczasem historie trzech Japonek, bardzo do siebie podobnych i wciąż pełnych niejasności, obrastały legendą, w której dziś trudno odróżnić fakty od fikcji. Jednak najbardziej niezwykłe wydaje się to, że horror, który wielu osobom może wydawać się wytworem dzikiej fantazji, ma korzenie w rzeczywistości.